Cześć! W tym filmiku pokażę Ci, jak ukryć liczby i tekst w Excelu bez ich kasowania, tylko przy pomocy formatowania komórek. Mamy przykładową tabelę. Zaznaczamy kolumnę z liczbami, klikamy prawy przycisk myszy i wybieramy opcję Formatuj komórki. W zakładce Liczby w opcji Niestandardowe wpisujemy dwa razy średnik, potwierdzamy, liczby znikają wizualnie, natomiast dalej są zachowane w komórkach. Teraz zajmijmy się tekstem. Zaznaczamy cały tekst, możemy skorzystać ze skrótu Ctrl 1, który wywoła formatowanie komórek. Wchodzimy w opcje niestandardowe i wpisujemy 0 średnik, 0 średnik, 0 średnik i potwierdzamy. W tym momencie tekst również zniknął, natomiast dalej znajduje się w naszych komórkach. Dane nie są usunięte. Excel je nadal widzi, możesz ich używać w formułach albo je przewrócić, zmieniając format przykładowo na ogólny. I nasze wartości wróciły. Podsumowując, dwa razy cudzysłów ukrywa nam liczby, natomiast 0 i cudzysłowie ukrywają nam tekst. Prosty trik, ale bardzo przydatny. Dzięki za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw polubienie.